Siema. Co dziś robimy? Na pewno nie bawimy się z psem. Będziemy grzebać następny samochód. Skodę Roomster. Wymieniamy przednie poduszki kolumn Mcfersona. Tak więc będziemy podnosić i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Tak. Mam kolumnę Mcfersona w katalogu, niby jest napisane G40 na tym, na plakietce jest tak samo w samochodzie z tyłu przy tym kole zapasowym odkręcane z góry. Dobra, bierzemy szczotę i piłujemy, ale chyba nie chce mi się tego rozbierać. Spróbujemy najpierw zrobić tak, żeby było dobrze. Ok, uda mi się odkręcić śrubę od łącznika stabilizatora albo drążka reakcyjnego i jedziemy dalej. I kurde tak, zdjąłem gumę tędy, nie wiem jak, nie wiem jak, po prostu wziąłem, złapałem szczypcami morsa pręcik ten, nie, a i ściągaczami ściągnąłem tutaj, tak żeby w razie czego móc to z powrotem, kurczę, założyć, nie, tą miseczkę i tak dalej. O, tutaj jest, widzicie, kluczyk. O, miseczka. Na miseczce leży łożysko. W ten sposób. No, tak. A nad tym i siedzi odbój. Tak? Nie. O, w ten sposób. I składamy. Okej, nie udało mi się tego odkręcić. Nie wiem, czy to mówiłem, czy nie mówiłem. Nie odkręcić, na razie tylko odkręciłem to. Nie chciałem się tego nawalać pół godziny albo dwie. Więc opuściłem to wszystko i zobaczyłem, że wszystko się mieści. No i już łożysko wymienione. Kapturkiem do góry zakładamy, skręcamy i zaraz zakładamy odbój gumowy i miseczkę z góry. No i jest, składamy do kupy. Tu śrubeczkę, tam śrubeczkę, podokręcać i mam nadzieję, że będzie o wiele ciszej niż było. No i fajnie, już złożyłem tą stronę do góry, podpiąłem, skręciłem. Jest zajebiście, sąsiad przyszedł kurwa z kosiarką, ale chuj tam, niech mu będzie. Wymieniłem też zbiorniczek płynu, żona sztuka, a tamten pękł niestety po tym, jak nie wiem jakim cudem, chyba za starości, albo wada fabryczna.
Tutaj nie przykręcam drążka reakcyjnego, tak żeby z drugiej stronie nie trzeba było odkręcać. O, i fajnie. Robota skończona, czapeczki założone. Kółko jest skręcone, drugie się dokręca właśnie. Właśnie, o. I nasz pies. Daj znać, hał, taty, hał nie umiesz. Dobra. Na razie, trzymajcie się i pamiętajcie, zasubskrybujcie mnie.